W ciągu zaledwie 30 dni polscy emeryci mogą doświadczyć zmian, które odmienić ich życie. Niektórzy zyskają więcej, niż kiedykolwiek się spodziewali, podczas gdy inni mogą zmierzyć się z niespodziewanymi cięciami. Dlaczego tak się dzieje i jak możesz zabezpieczyć swoje świadczenia? Zostań z nami, aby poznać najnowsze przepisy ZUS i dowiedzieć się, jak wpłyną na Ciebie od 1 stycznia 2025 roku. Od 1 stycznia 2025 roku nowe przepisy wprowadzone przez ZUS w znaczący sposób zmienią życie polskich emerytów. Zmiany te mają na celu poprawę stabilności finansowej seniorów, dostosowując system do zmieniającej się sytuacji społeczno-gospodarczej w Polsce. Jedną z najbardziej komentowanych reform jest wprowadzenie opcji łączenia świadczeń, które pozwolą emerytom połączyć niektóre rodzaje emerytur, takie jak emerytury rodzinne z emeryturami własnymi. Oznacza to, że w określonych warunkach osoby będą mogły maksymalizować swoje dochody miesięczne, otrzymując oba świadczenia równocześnie. Kryteria uprawniające do łączenia świadczeń obejmują osiągnięcie określonego wieku 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn oraz wykazanie więzi finansowej z zmarłym małżonkiem. Zmiany te mają na celu zapewnienie bardziej dostosowanego wsparcia dla osób, które wcześniej mogły napotykać ograniczenia, zapewniając stabilną przyszłość finansową szerszej grupie emerytów. Równocześnie rząd przygotowuje coroczną waloryzację emerytur, zaplanowaną na marzec 2025 roku, która wpłynie na miliony emerytów w całym kraju. Waloryzacja w tym roku przyniesie niewielki wzrost emerytur, odzwierciedlając aktualną sytuację gospodarczą kraju i spadającą inflację. Minimalna emerytura wzrośnie z 1780,96 polskiego złotego brutto do 1901,71 polskiego złotego brutto, co daje dodatkowe 110 polskich złotych netto miesięcznie. Choć wzrost ten jest mniejszy niż w poprzednich latach, nadal stanowi istotne wsparcie dla seniorów, szczególnie tych, którzy opierają się na minimalnych świadczeniach. W ciągu roku dodatkowe środki przyczynią się do bardziej komfortowego życia dla wielu emerytów, szczególnie w połączeniu z unikalnymi 13 stycznia 2014 roku emeryturami, które zapewniają dodatkowe wsparcie finansowe. Wprowadzenie tych zmian następuje w czasie, gdy Polska na nowo ocenia swoje podejście do świadczeń senioralnych. Presje ekonomiczne i zmiany demograficzne sprawiają, że coraz ważniejsze jest zapewnienie trwałości systemu emerytalnego, jednocześnie odpowiadając na potrzeby starzejącego się społeczeństwa. Poprzez wprowadzenie nowych opcji łączenia świadczeń, ZUS dąży do stworzenia bardziej sprawiedliwego systemu, umożliwiającego osobom, które przez lata przyczyniały się do gospodarki, cieszyć się bardziej godziwą emeryturą. Dla wielu osób możliwość łączenia emerytur oznaczać będzie wyższe dochody, umożliwiające lepsze zarządzanie kosztami życia, wydatkami na opiekę zdrowotną i innymi zobowiązaniami finansowymi.
Jednak nowy system wymaga staranności w nawigacji. Emeryci muszą spełniać określone kryteria, aby zakwalifikować się do łączenia świadczeń, a proces ten może wiązać się z dokładną dokumentacją i interakcją z urzędami ZUS. Osoby zainteresowane połączeniem emerytur będą musiały złożyć wnioski, które udowodnią ich uprawnienia, w tym dowody na wiek, stan cywilny oraz finansową zależność od zmarłego małżonka. Na przykład wdowy i wdowcy będą musieli udowodnić, że prowadziły wspólne gospodarstwo domowe z zmarłym małżonkiem. Zrozumienie tych wymagań będzie kluczowe dla emerytów, którzy chcą maksymalnie wykorzystać nowe zasady. Waloryzacja na 2025 rok, choć mniejsza niż w poprzednich latach, pozostaje ważnym elementem polskiego systemu emerytalnego. Zapewnia utrzymanie wartości emerytur względem inflacji, zachowując siłę nabywczą dla emerytów. Rząd przeznaczył na ten cel znaczące środki, a łączny koszt waloryzacji 13 stycznia 2014 roku emerytur szacowany jest na 28 miliardów polskich złotych. Ta inwestycja podkreśla zaangażowanie państwa w wspieranie starzejącego się społeczeństwa, mimo trudności gospodarczych. Dla wielu seniorów dodatkowe środki z waloryzacji będą miały realne znaczenie, umożliwiając im łatwiejsze pokrycie codziennych wydatków. Warto jednak zauważyć, że choć zmiany oferują nowe możliwości, wiążą się również z ograniczeniami. Maksymalna kwota połączonych świadczeń została ustalona na 534288 PLN miesięcznie, co oznacza, że nie wszyscy emeryci doświadczą dramatycznych wzrostów swoich dochodów. Ponadto proces aplikowania o połączone świadczenia może okazać się skomplikowany dla niektórych, szczególnie tych, którzy nie są zaznajomieni z procedurami ZUS. W odpowiedzi na to, ZUS planuje wdrożenie kampanii informacyjnych oraz systemów wsparcia, które pomogą emerytom przejść przez proces aplikacyjny. Zasoby online, konsultacje osobiste oraz dedykowane infolinie będą odgrywały kluczową rolę w zapewnieniu, że seniorzy będą mogli skorzystać z przysługujących im świadczeń. Dla osób otrzymujących minimalne emerytury, zmiany na rok 2025 przyniosą zauważalną poprawę ich sytuacji finansowej. Zwiększenie do kwoty 1901,71 polskiego złotego brutto może nie wydawać się duże, ale dla wielu oznacza to istotne wsparcie. W połączeniu z regularnymi 13 stycznia 2014 roku emeryturami, ta korekta zapewni, że nawet najbardziej potrzebujący emeryci otrzymają znaczące wsparcie. Te dodatkowe świadczenia są szczególnie ważne w walce z ubóstwem wśród seniorów, oferując dodatkowe zasoby w kluczowych okresach roku. Kontekst tych zmian wynika z ogólnych trendów demograficznych i gospodarczych w Polsce. Z rosnącą liczbą osób starszych i wydłużającą się długością życia, rząd staje przed rosnącą presją, by zapewnić trwałość systemu emerytalnego. Doprowadziło to do szeregu reform, mających na celu zrównoważenie trwałości systemu z jego sprawiedliwością.
Zmiany na 2025 rok są częścią tego procesu, odzwierciedlając zaangażowanie w zapewnienie ukierunkowanego wsparcia, przy jednoczesnym zarządzaniu ograniczonymi zasobami. W związku z tym emeryci są zachęcani do śledzenia tych zmian, aby w pełni skorzystać z nowych przepisów. Dla osób planujących ubiegać się o połączone świadczenia, kluczowe będzie wcześniejsze przygotowanie. Zrozumienie kryteriów uprawniających do świadczeń, zebranie niezbędnych dokumentów i śledzenie ogłoszeń ZUS pomoże uprościć proces. Ponadto emeryci powinni skorzystać z systemów wsparcia ZUS, takich jak narzędzia online i konsultacje, aby rozwiać wszelkie wątpliwości i zapewnić sobie płynny przebieg aplikacji. Te kroki będą kluczowe, aby skutecznie poruszać się po nowym systemie i maksymalnie wykorzystać dostępne korzyści. Patrząc w przyszłość, reformy na 2025 rok oznaczają kontynuację działań na rzecz poprawy życia polskich seniorów. Wprowadzając bardziej elastyczne opcje świadczeń i utrzymując regularną waloryzację, rząd ma na celu zaspokojenie różnych potrzeb starzejącego się społeczeństwa. Te działania stanowią uznanie wyzwań, przed którymi stoją emeryci, oraz zaangażowanie w zapewnienie im istego wsparcia. Dla milionów emerytów zmiany te stanowią szansę na poprawę ich bezpieczeństwa finansowego i zapewnienie bardziej stabilnej oraz komfortowej emerytury. Podsumowując, zmiany w przepisach ZUS na 2025 rok stanowią istotny krok w rozwoju polskiego systemu świadczeń emerytalnych. Wprowadzenie łączenia emerytur oraz coroczna waloryzacja to szanse na zwiększenie dochodów emerytów i wsparcie osób starszych w radzeniu sobie z wyzwaniami finansowymi. Te reformy uwzględniają zróżnicowane potrzeby starzejącego się społeczeństwa i odzwierciedlają zaangażowanie państwa w zapewnienie godziwego życia seniorom. Emeryci powinni być świadomi nadchodzących zmian, aktywnie monitorować komunikaty ZUS i korzystać z dostępnych narzędzi, aby maksymalnie skorzystać z nowych regulacji. Dzięki temu 2025 rok może stać się momentem pozytywnej transformacji dla polskich seniorów.